Cześć wszystkim, kolejny live z samochodu, tym razem znów nie na burzach. Jak widzicie, spojrzycie sobie tutaj na relację, na niebo, mamy piękną, słoneczną pogodę. W tym momencie jest około osiemnastu do dziewiętnastu stopni w okolicach Łomży, a to już dużo na ten rejon o tej porze. Na zachodzie do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, czyli bardzo ciepło, w wielu miejscach bardzo ładna pogoda. Tylko miejscami pojawią się opady deszczu, szczególnie na północnym zachodzie, spowodowane dzisiaj konwekcją wewnątrzmasową. Niektóre komórki konwekcyjne mogą dać wyładowania, więc, więc no będzie taka pogoda w kratkę w tamtych rejonach, ale, ale ogólnie, ogólnie bardzo, bardzo przyjemna pogoda. Szczerze mówiąc, dlaczego takiego szybkiego live'a robię? Dlatego, bo nie miałem czasu dzisiaj nic napisać na stronę, bo niestety sobota, ale jednak praca jakaś tutaj musiała być wykonana, więc taki szybki quest w formie live'a. To, co mogę tutaj powiedzieć, bo dużo z Was osób pyta, się przełączę może tak, fryzurę mam the best, ok, dużo z Was pyta o, tą, o ten uderzenie ciepła, też o, które, o którym my pisaliśmy. To uderzenie ciepła było planowane na trzynastego maja i wtedy też miały być większe burze spowodowane wypieraniem ciepłej masy powietrza przez, przez chłodniejszą masę. Miał się utworzyć front atmosferyczny, front chłodny i ten front chłodny, ten front chłodny wypierał, miał wypierać to, tą ciepłą masę. Przez chwilę w prognozach to zniknęło, dziś znów się w aktualizacjach pojawiło, tylko tym razem na dwunastego maja. Czyli coś jest na rzeczy, ale jeszcze kilku dni potrzeba, prawdopodobnie do poniedziałku, żebyśmy dokładnie mogli sobie wyklarować, kiedy nastąpi to uderzenie ciepła do tych dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza i kiedy nastąpi spływ chłodnych mas powietrza, które te ciepłe powietrze będą wybierać i to będzie wiązało, wiązało się z dość dynamicznym frontem atmosferycznym i z burzami na tym froncie. Takimi burzami, bym powiedział, bardziej pod kątem moim fotograficznym ładniejszymi niż to, co było teraz, no bo klastry burzowe, które były w ostatnich dniach, często owinięte chmurami nimbostratus, no uroków sobie nie mają, a przynoszą po prostu jakieś tam zagrożenie. Natomiast teraz może być zdecydowanie lepiej. Ja dzisiaj powinienem już jakieś artykuły zacząć pisać na, na naszej stronie. Mam troszkę inne podpięcie telefonu do relacji, więc teraz powinno być tutaj lepiej mnie widać, lepiej widać teren. I cóż, no liczę, że w przyszłym tygodniu już w jakiś teren wyjedziemy razem i coś fajnie poobserwujemy. No, bo trochę tych burz mi brakuje, powiem szczerze. Mamy Podlasie, na tym Podlasiu to jest tak, niektórzy powiedzą, Łomża to nie Podlasie, tylko województwo podlaskie, niech będzie. Mamy województwo podlaskie i tutaj, no wiecie, te burze dochodzą z takim opóźnieniem. Najciekawsze burze są wtedy, jak Brama Morawska w Czechach i produkuje układy, które pędzą przez centrum, przez centrum Polski na północny wschód i na tym wschodzie się u nas rozbijają. To wygląda pięknie, szczególnie nad ranem. Ale gdy mamy maj i to powietrze, ta atmosfera dopiero się nagrzewa, no to na południu mają piękne już burze, a u nas albo nic, albo deszcz, albo front przechodzi sobie nocą. Tak jak było też ostatnio, gdzie front wraz z konwekcją przechodził nocą, a burze pojawiły się jakieś tam drobne dopiero pod Białymstokiem, za Białymstokiem, więc już musztarda po obiedzie. Zatem odpoczywajcie, korzystajcie z tej pięknej pogody, a my tutaj pilnujemy burz i widzimy się na kolejnych relacjach. Trzymajcie się, pozdrawiam.